Jesteśmy w Spale. Dzisiaj naszym gościem jest Łukasz Nowak, tuż przed Mistrzostwami Świata. Łukasz, jak idą przygotowania do tych mistrzostw?
Jesteśmy tuż po Mistrzostwach Polski. Nie ukrywam, że te Mistrzostwa Polski były jakby trochę zakłóceniem naszych przygotowań pod 50 km, zupełnie inna praca, inny trening, ale już wracamy do ciężkiej naszej pracy, którą wykonywaliśmy przed mistrzostwami, czyli ciężkiej pracy pod dystans 50 km. Zostało nam nieco ponad tydzień, bodajże 3 czy 4 jednostki jeszcze takie cięższe, trudniejsze do pokonania i potem już wypoczynek 10 dni przed startem i start 14 sierpnia na 50 km w Moskwie.
Właśnie, znasz już tą trasę, wiesz, jak ona mniej więcej będzie wyglądać, gdzie jest łatwiej, gdzie jest trudniej?
Jeszcze właśnie wczoraj bodajże spytałem się trenera, jak to ma wszystko wyglądać, czy ukazał się ten team manual. Powiedział, że jeszcze nie wie, nie oglądał sam tego, na pewno wszystko zostanę prześledzone, bo bodajże wyjeżdżam 8 sierpnia, lecimy do Moskwy, więc będzie czas na to, żeby przejść tą trasę, zobaczyć, w których momentach trzeba zwrócić uwagę na technikę bardziej, jakie są, czy są górki, czy nie, gdzie można zaatakować i jak rozłożyć siły na dystansie.
Igrzyska Olimpijskie w Londynie, 3 godziny, 42 minuty, 47. Na co cię stać w Moskwie?
Myślę, że jestem w tym roku zdecydowanie lepiej przygotowany, na pewno pod dystans 20 km, a to powinno się przełożyć też, ta moja szybkość 20 powinna się przełożyć na dobry występ na 50. Wykonałem też cięższe treningi, lepiej mi poszły pod dystans 50 km niż przed Londynem, ale 50 km rządzi się swoimi prawami. Naprawdę wiele może tam się wydarzyć podczas tych 4 godzin naprawdę trudnego wyścigu. Nie będę nic obiecywał i mam nadzieję, że wszystko pójdzie tak dobrze jak w Londynie i będzie czas porównywalny czy w okolicach i to da, mam nadzieję, że jeszcze wyższe miejsce niż na Igrzyskach Olimpijskich.
Uniwersjada w Kazaniu, Rosjanie odkryli karty już tam. Jak oceniasz między innymi występ Rosjan i czy uważasz, że to są tak naprawdę najgroźniejsi rywale twoi w trakcie tych 50 kilometrów już w Moskwie?
Tak, zdecydowanie Rosjanie zawsze na każdą imprezę światową są świetnie przygotowani nie tylko pod względem technicznym, ale zarówno i wytrzymałościowym. Myślę, że oprócz nich kartę będą rozdawać podczas wyścigu Chińczycy i bodajże Australijczyk i może jeszcze Słowak Matej Tóth i na tym chyba się zakończy cała czołówka i mam nadzieję, że my Polacy z Grzesiem Sudołem będziemy w stanie rywalizować z nimi i na samym końcu pokażemy, na co nas stać.